Dzień dobry. Ja dzisiaj chciałabym porozmawiać z Tobą o takim zjawisku, które nazywa się samoocena. Jak będę mówić samoocena, to znaczy, że to jest coś subiektywne, ale nie do końca, bo samoocena będzie kształtowana przez Ciebie, przez otoczenie, no i przez wszystko inne. Ja nazywam się Marzena Grochowska, jestem brainolożką, czyli ekspertką od zarządzania dobrostanem, a tak po ludzku mam taką misję, żeby pomagać Ci czasami naprawiać myślenie, albo poprawiać samoocenę, albo może trochę tą aureolę, która się nad Tobą roztacza z jakiegoś powodu, trochę powyginać, żeby była bardziej kompaktowa albo składalna. No dobrze, to zastanówmy się zatem, skąd bierze się wiedza na temat samooceny. No bo logika podpowiadałaby, że o samoocenie możemy mówić tylko samej własnej i jakby jest to jakieś szacowanie swojej wartości w stosunku do czegoś. Kiedy myślisz o samoocenie, to chcę, żebyś miała taką albo miał taką świadomość, że zbierasz informacje od siebie, ale też ze świata. Że wynik Twojej samooceny może być równoważny z ilością osiągnięć bądź ich braków, z ilością hejtu, którego doświadczasz, ale też Twoja samoocena może być niedoszacowana albo przeszacowana. No i teraz od początku. Kiedy mówię, że informacje o sobie zbierasz sam, to jest to ilość wiedzy na temat Twoich umiejętności radzenia sobie z trudnościami, radzenia sobie z wyzwaniami, wchodzenia w nowe relacje. To jest ta Twoja postawa do życia, Twoja otwartość, Twoja ekstrawersja albo introwersja. To jest to wszystko, jak Ty się odnajdujesz w relacji z ludźmi, w relacji z wyzwaniami. I to nie jest ani dobrze, ani źle. To jest jakoś. Twoja wiedza o Tobie może pochodzić od Twoich bliskich. No i może to jest tak, że ktoś powiedział: o ty moja kacia półko, o ty mój ciapciuszku jeden. I byłeś taki malutki, byłeś małym ciapciuszkiem, potem byłeś trochę większym ciapciuszkiem, a potem mówisz: o ja taka ciamajda życiowa jestem. I to jest prezent. Całkowicie go nie kupuj, bo to nie jest Twój prezent, tylko jakaś projekcja Twojej osoby w oczach Twoich bliskich. Oni nie chcieli zrobić Ci w jednym miejscu zupełnie źle, ale przez takie nazywanie Ciebie miękko, przyjemno, niepoważne, niestety mogli zostawić Ci prezent. Może też tak być, że ten prezent jest naprawdę niedobry i też dostałeś go od swoich bliskich, bo samoocena jest wynikiem tego, jak widzą Ciebie inni ludzie.
Jak Ty budujesz swoją rolę życiową, jak budujesz swoją rolę życiową jako uczeń, bo może winien mieć wyższą samoocenę ten uczeń, Jaś, Małgosia, który ma te piątki, szóstki w szkole, a ten winien mieć ją niską, który ma te jedynki i dwójki. Ale oceny w ogóle nie mówią o tym, jakim Ty jesteś człowiekiem. Mówią o tym, czy z danym przedmiotem jest Ci bardziej po drodze, czy też może mniej. To, że ja na przykład miałam czwórkę z plastyki, to nie znaczy, że jestem złym artystą. Bo może ja w ogóle nie powinnam w tym zakresie robić nic. Niewątpliwie dużym problemem w naszej kulturze jest to, że my nie do końca umiemy celebrować i cieszyć się z własnych sukcesów. Raczej mogłabym powiedzieć i założyć, że celebrujemy kulturę narzekania, a nie świętowania. Jeśli masz na przykład ubranie, w którym świetnie się czujesz i świetnie wyglądasz i ktoś Ciebie komplementuje, to bardzo często spotykam się z tym, że słyszę, nie, to taka stara sukienka. Nieważne jaka to sukienka, ważne, że ślicznie w niej wyglądasz. Samoocena to też samoświadomość, czyli tego, co o sobie wiesz, tego, jakie są Twoje siły sygnaturowe, czyli mocne strony i tego, jakie są Twoje obszary do rozwoju. I to nie znaczy, że musisz z nimi chodzić spać, ani że musisz je nagle poprawiać. To jest ta samoświadomość, że może nie jestem w tym lepsza, dobra, super, świetna, ale może nie muszę. Nie muszę mieć piątek ze wszystkiego, nie muszę mieć wiedzy z każdego obszaru, bo może kocham kwiaty i może ta wiedza o kwiatach jest dla mnie najcenniejsza, najpiękniejsza i najbardziej doprowadza mnie do takiego psychologicznego stanu flow. Samoocena to też taki zasób, który musisz wiedzieć, czy jest dobrze wyważona, bo kiedy jest przeszacowana, robi źle. Kiedy jest niedoszacowana, robi również źle. To jest taki moment, kiedy można by powiedzieć, nie ma dobrego rozwiązania. Kiedy myślisz o sobie lepiej od innych, to gardzisz ludźmi, to stawiasz się wyżej, to się zwyczajnie nie rozwijasz. Ale kiedy stawiasz się niżej, to gardzisz sobą i stawiasz innych ponad siebie i też masz lęk i obawy przed tym, żeby im dorównać. <laughs> Nie masz pośladków takich jak Jennifer Lopez i naprawdę zupełnie się tym nie przejmuj. Jesteś jeden w swoim rodzaju, egzemplarz na tym świecie. Jesteś jeden, wyjątkowy i taki masz być. I tu nie chodzi o to, żeby dawać Ci jakąś pianę z motywacji, jak to mówią niektórzy, ale chodzi o to, żebyś miał takie poczucie, jak to mówił profesor Zbigniew Osiatyński, wstać rano, zrobić przedziałek. I tutaj pada taki wyraz, którego nie powiem na wizji, i od siebie. Poszukasz, znajdziesz od słów wstać rano i zrobić przedziałek.
Samoocena to także to, jak Ty czujesz się pod wpływem otoczenia. To, jak te kanony piękna, te kanony, które wymuszają na Tobie jakieś zachowania społeczne, robią Tobie źle albo dobrze na głowę. I tutaj znowu cenne i bezcenne jest to, żeby mieć do siebie dystans. Samoocena to jest też to, jak umiesz albo nie umiesz śmiać się z siebie, jak umiesz przyznawać się do błędów i umiesz z tych błędów czerpać. To jest super mieć tak postawioną zdrowo samoocenę. Dobra samoocena gwarantuje Ci Twój bezpieczny rozwój. Taki rozwój życiowy, duchowy, emocjonalny, taki, który mówi, chciałabym popracować nad tym i pracuję, bo z miłością i z szacunkiem o sobie myślę. Dobra samoocena to taka, która chroni i wspiera Twoje życie, taka, która troszczy się o Ciebie i taka, która mówi, że nie musisz nikomu niczego udowadniać. Zatem proszę Cię, pamiętaj, Twoja samoocena nie może leżeć w rowie. I nawet jakby to był rów mariański, to naprawdę to jest głęboko, za głęboko. Twoja samoocena nie może być złota i ociekająca złotem, no bo może też nie do końca to jest zdrowe. Chciałabym, żebyś pamiętał, że Twoja samoocena jest zależna i winna być zależna od Ciebie i od tego, jak Ty odbierasz siebie i świat, od tego, jak Ty się czujesz z ludźmi, od tego, jak Ty jesteś użyteczny swoją wiedzą, swoimi umiejętnościami, które zostawiasz nam na tym padole, ziemskim padole. Chciałabym też poprosić Ciebie o to, żebyś od czasu do czasu zrobił tak i przytulił tę cudowną osobę, która do końca dni na tym świecie będzie troskać i budować swoją samoocenę.